Ludzie nie mogli wiedzieć o tym, że Pan Jezus chodził po morzu. Po prostu nikt jeszcze o tym nie był poinformowany. Ludzie dziwili się, że Pan Jezus nagle, mimo że wypłynęła tylko jedna łódź, do której On nie wsiadał, Pan Jezus znalazł się na drugim brzegu Jeziora Galilejskiego. Ale postawił im bardzo ważne pytanie i myślę, że człowiek, który zastanawia się, czy być, czy mieć, musi sobie na nie odpowiedzieć. Jesteście zaaferowani, zaskoczeni cudownym rozmnożeniem chleba, ale pytanie jest takie, czy byliście tam, żeby się najeść, czy byliście, żeby zobaczyć znaki? Znaki są pokarmem duszy. Czy bardziej zwróciliście uwagę na to, co niewidzialne, niedotykalne, dopiero rozwiązywalne w dłuższej perspektywie, czy po prostu najedliście się i chcielibyście mieć socjal już taki na zawsze? Oto jest pytanie, jak traktujemy Pana Boga?